A właśnie, widzicie moją czapeczkę, czy nie widzicie mojej czapeczki?
Dzień dobry.
Widać, widać.
Zostawcie subika, łapkę w górę! Nie, nie, przepraszam, przepraszam, idę w kąt.
Z Heksalikiem nagrywamy Hitmana.
I ja...
Nie patrzcie na taba, że jest dwóch Hitmanów i jeden Survivor.
Hitmana, mów po polsku.
To jest nas dwóch tylko. A te frajer to nie gra z nami.
Ładnego masz pingwinka.
To jest bałwanek.
<laughs> Jeden pies tam. Pingwin wygląda.
Ej, mam prośbę.
No.
Może, mo, możemy iść tam do góry?
No chodźmy do góry, zrzucisz nas? Chodź.
Tak, ja chcę was rzucić.
Tam jeszcze wyżej, żebyśmy do wody wpadli.
Chciałbyś. Tak, tak, jak, jak najwyżej, to, to jest dobry pomysł.
Myślałam, że on ucieka, nie?
Chciałbyś.
<laughs> Teraz my sobie idziemy, a on już sobie za drugim końcu mapy.
<laughs> I tak powinno być. Halo, halo.
Wiesz?
Czemu tu czegokolwiek nie ma? Powiedzcie mi. Czemu... Czipsol, co ty robisz?
Nie no, ja stoję tutaj, żeby, że wiesz, jak podskoczysz, to... No nie.
A ci...
Ładnie, nie?
Czipsol, gdzie ty idziesz?
No startujesz tą grę, czy nie? Straciłem czas.
No właśnie, no nie ma tu nic ciekawego, więc jak mam startować?
Pobieg! Kop drewno, ja go gonię.
Tylko w drewno, to jest o, ma laga.
O.
Ogólnie był tak serwera.
Ten serwer nie ma lagów.
No tak, zapomniałam.
Dokładnie, a co, co, co ci chodzi? Nie ma tu lagów.
Tak? Weź, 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 weź ten kop, ja sobie go będę tu zabijał. Tylko. On ma miecz. Jest trochę obity Chipsol.
Chodź, Czipsol. No chodź tu, Czipsol, no. <laughs> Czemu uciekasz? No chodź się przywitać z moim mieczykiem.
No.
O, dzięki, za drewno. Ty, kiedyś odeślę.
Widzisz? Kiedyś odeślę. Może teraz by się przydało, chodź tam do nas na spawn.
Nie, aż tak, aż tak nie.
To chyba niedobrze, jakby teraz to szybko tak skończę, nie?
Nie no, nagramy... <laughs> To i tyle.
No bo trochę łączna mi pójdzie w dół, nie? Znaczy...
Inaczej widzowie, jak jest krótszy film, obejrzą cały film niż cały ten długi.
Hexalik!
<laughs> Też racja.
Wyłaź z tego cave'a!
Ale mnie nie ma w cave'ie.
Nie no, gdzie tam? To nie jest tak, że ja właśnie stoję na krawędzi cave'a, takiego mega cave'a. Cave'iska.
No, mo możesz sobie stać, ale mnie to nie ma.
To nie jest tak, że lekko, lekko tego yy, się nie poruszam, a kompas się rusza w ten sposób.
Kompas ma zepsuty i tyle.
No, tak, tak to działa.
A ja się czuję trochę zagrożony, bo was nie widzę.
Co?
Ja się też czuję zagrożony. Jeszcze
Ale ty mnie, ty, ty, ty nie widzisz ten.
O, generalnie w opisie filmu Hexalika macie link do Discorda polskiego, społeczności M C Manhunt i także do głównego serwera M C Manhunt, więc wejdźcie i napiszcie pozdro od Hexalika.
Chipsos, Chipsos. Zapraszamy. O.
Jak mi zareklamował rzecz na filmie.
Po polsku. Po polsku. Tak. Po polsku.
A, ała, ała.
Ja mam malutki problem, nie? Bo włażę sobie, wła-, wchodzę do cave'a, to ładniej powiem. No i tutaj widzę, że kompas poruszył się w kierunku nie cave'a.
No, no to o co ci chodzi?
Jestem na cholernym trzydziestym poziomie.
Ale w górze czy normalnie?
No nie powiem, nie?
Czemu nie powiesz? No ej.
No jest już obok mnie, nie?
Mówicie tak jakby oś, jakbyście o Voldemorcie mówili.
Hexalik, czy powiedziałeś to imię, którego imię nie można wypowiadać?
Nie og-,
Co? Co? <laughs>
Co powiedział?
Imię, którego nie można wypowiadać.
Że, że jakie imię?
No, które nie można wypowiadać.
No właśnie chciałem was podpuścić, żebyście im wypowiedzieli.
Zaczyna się na W, a pisze się na V.
Mogę wam
<laughs>
Wiktor? Nie wiem, ja mam kolegę Wiktora przez V, nie?
Kończy się na T.
Wiktort.
<laughs> Wiktor. Piękne. Ale przez V. Taki fun fact. Hexalik, na bagniach mam trzydzieści F P S. To device.
Powinienem tam iść. Ale że ty masz żelazo, Chipsa?
A co?
Czuję się trochę zagrożony.
Dlaczego?
No właśnie nie wiem. A, widziałem kogoś nick, dobra. Też wiem, czemu się czuję zagrożony.
O, i jak dobijemy dwieście użytkowników na naszym serwerze Discord, czyli oficjalnym serwerze Discord M C Manhunt Network, to zrobimy event, do wygrania będzie ranga na tym serwerze.
Well, e, biorę...
Nie no, trzeba wkurzyć Hexalika.
Kto tam jest? Bartolini, okej.
No, co tam?
Mógłbyś tu nie przychodzić.
No nie, mamy mały problem. Muszę tam zejść, nie?
Ale po co?
Content Hexalik.
Mama go na obiad woła, musi iść.
No właśnie, muszę iść, muszę cię zabić.
Właśnie, właśnie mama cię woła.
Ok, Z W.
No i porobiony, no inteligencja.
Jak tam hexalik? No dobra, fajnie się bawisz?
Ja się świetnie bawię. A ty?
No.
dziesięć minut minęło, jest to dobry czas.
Musimy do dwudziestu minut dać na hexalika, aby film był.
No właśnie.
<laughs> Dokładnie. Montując będzie dziesięć, więc tak idealnie.
E, ja, ja już idę ci ten film skrócić, hexalik.
Nie, bo nie, nie skracaj.
O kurde, nagrywanie włączyłem, musimy od nowa zaczynać.
Aż sprawdziłem, czy ja mam. W ogóle, jak ty shiftujesz, to mi znikasz.
Co?
Ej, nie no, znikłeś mi.
Nie no, po prostu nisko jestem i tyle.
Byłeś trzydzieści bloków ode mnie.
O nie, ci są na tarczy. O nie, zabił kogoś przez tę tarczę.
Bartoliniego.
Mógłbyś. Poproszę.
Twierdzam.
Dlatego jest Monster Hunter.
Hm.
Czy ty sugerujesz, że jestem potworem? Słusznie, słusznie. Właśnie idę zabić hexalika, dlatego to dowodzi, że jestem potworem.
Czipsol też. On też chce mnie zabić.
W ogóle...
Nie, ja hexalik chcę cię przytulić siekierką.
O. <laughs>
Hmm. Chyba wolałbym...
Interpretacja dowolna.
Wo, wolałbym, żebyś mnie zabił.
Interpretacja dowolna, okej?
Chcę cię potysiać siekierką po twarzy.
<laughs> Potysiać.
No. Co, nie lubisz być sianej siekierką po, po twarzy?
Podoba mi się to określenie.
Twarzy?
Potysiać.
Musimy być family friendly.
Tyś, tyś. Tyś, tyś. Po twarzy.
Tyś, tyś.
Tyś, tyś.
Widzę, słyszę, że ktoś się tam nie kopia. Nie wiem. Czy, czy, czy to Czipsol musi być?
Czemu masz całą zbroję?
Nie, jeszcze nie.
Czy ja widzę? Łe, ej, nie mam siekierki na pasku! <laughs> O nie.
Dzięki za jedzonko. Masz traitora Czipsol w swoim teamie.
Nie miałem go aż tak dużo.
Ale możecie tu nie wchodzić.
Mówisz? Czekaj, jakby ja, ja bym skraftował sobie kilof, nie? Możesz nie? Nienawidzę cię!
Co ci zrobił?
Ej, dobra. Skakuj za mną. Skakuj i kop się jeden blok do przodu.
Poradzisz sobie, wierzę w ciebie.
Jeden. Tu i mam jedno serce. Zrzuć mi jednego dirta, to ci borówkę postawię. Możesz? Fuck! <laughs>
Nigdy więcej.
Masz jednego, masz więcej.
O... Kto tam jest? Bartolinek. O.
dwanaście tego nici. Hexalik, jesteś.
No, ja tu...
Ja sobie zbieram nici.
Gratulacje.
Nie wiem, czy wiesz po co.
Nie, nie wiem.
Możesz się bardzo łatwo domyślić.
U, u, u. Ja lecę tam. Siup. No, pięknie.
Przejście.
No chodź hexalik na powierzchnię.
Ale po co? Ja się tu świetnie bawię. Kto jest nade mną?
Ale ja nie. No.
Kto... Widziałem, jak ktoś chodzi sobie tam do góry. Kto to jest?
Nie, no czeka na ciebie.
Nie, widzę dokładnie.
No chodź hexalik do mnie, no przytul się.
Sam się do siebie przytul. Ja to ciebie... Co tu się zadziało? Co tu, co tu się zadziało? Też.
Kurde, ginę, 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 szkielet nie, szkielet nie. Mm.
Jaki szkielet od wysokości?
Nie, spadłem w przepaść, przez szkielet.
No to by było, że uciekałeś przed szkieletem, a nie, że spadłeś po prostu.
Nie, do, nie walnął mnie, ja przed nim uciekałem, miałem pół serca i spadłem z wysokości.
Bartolini, co ty tam robisz? Czemu chodzisz po tych jaskiniach?
Gdzie tam? Nie widzisz. Nie widzisz mnie.
A Chipsa, że leży całe żelazo?
Pamiętaj, ilu jest gwiazdka, jak jedziesz ciężarówką. Już też to na na klaty.
A on już do góry idzie.
Tak.
<laughs> To już jestem Bartolini na dziesiątym poziomie.
No mniej więcej tak. Tutaj tak mniej więcej na tej kratce siedzę.
A mógłbyś zejść? Czipsol. Sio.
Jeszcze oddaję jego kordy. Wallhack się psuje.
Oż ty.
Dwa serduszka, dwa serduszka.
U. Jakby co, zostawiam ci tu itemy, żeby nie było.
No.
Masz tu itemy, Czipsol.
Tylko że to jakby musisz na nie, żeby je zabrać, musisz wejść trochę do góry. A ty co tam, Bartolini, robisz?
Nie, muszę znaleźć cokolwiek, żeby mnie mogło zabić, bo utknąłem. Nie zabudowałem, nie mam kilofa, nie mam nic, utknąłem. I czekam, aż coś się zrespi, żeby mnie zabiło. Tak jest!
<laughs> Jak się cieszy.
Nie no, jakbym miał z łapką stamtąd wychodzić, to wiesz. Nie ma sensu.
Jo. Bierę, bierę, chodź. Uuu. Nie widziałem tego. O, wy też nie. Bartolini, czemu ty jesteś bez niczego? Powiedz mi. O, tu są. Ja zostawię sobie te twoje itemki. A sobie masz. No siema, Bartolini. Z łóżkiem tak? To były itemy Czipsola.
Wiesz.
A ich tu zaraz nie ma. Masz tą skrzynkę. O, tu skrzynkę masz. Tu, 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 tu.
Nie, mnie tylko ty interesujesz. Salik.
Wiesz, że mi dwa serca zabrałeś, co nie?
O nie, ja wiem, co ty robisz. Dobra.
Ta, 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 ta. Co niby takiego robi? Nic takiego nie robi.
Wziąłem sobie to łóżko. I dalej cię gonię. Zabiję cię kiedyś, wiesz?
No chyba nie.
Kiedyś się stanie tak, że ja się zacznę bić, creeper cię wydupi od pleców. Dobra, ryzykuję.
Cześć, Bartoliniek.
A, hexalik.
Ale tu masz swoje itemy. Zostawiłem ci specjalnie, no chodź.
Ja się ciebie boję, no.
Chodź, bo cię zabiję.
Boję się. Zostaw mnie. Przestań mnie prześladować.
To mi ukradł moje itemy.
Mhm.
Bartolini.
Mama cię nie uczyła, żeby tego, żeby nie atakować Bartolinka?
Nie.
No i Bartolini złodziej ukradł moje itemy.
No to Bartolin nie przyjdzie z dwojną si... Fuck!
Cześć, Czipsol.
A,
Nie mogę. Ej, Czipsol, jak chcesz, to mam dla ciebie itemy, chodź.
bo ci trochę tak pająka podpaliłem.
Idziesz, Czipsol? Chodź. To nie te same, ale... Zawsze jakieś.
Oj, tu patrz, są hexalik itemy dla ciebie. To są diamenty dla ciebie. Dam ci diamenty, hexalik.
Oj, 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 zabrałem.
Oj, zabawny Bartolinik. Dobra, jako że mi was żal, to macie. Macie dziesięć żelaza, wyrzucam. To jeszcze wam dam. To jeszcze.
Ja nadal próbuję, nie?
No próbuj, próbuj.
Nie wiem, jak się zregenerować.
Rzuciłem ci mięsko. Dobra, no setną kratkę i będzie spoko.
O, ale ty miły jesteś. Ty jednak miły jesteś. Wrzucisz mi, wyrzucisz swoje jedzenie?
E, nie.
Mam jedno serduszko.
O. Nienawidzę krów.
Dlaczego? Co ci te krówki zrobiły?
<laughs> Ja wiem co.
Podpalam krowę, nie? I zamiast lawy zabrałem mleko i spaliły mi się wszystkie itemy.
Gratulacje.
Ale jestem łomny. Nienawidzę być łomny. Czemu nie potrafię skorzystać z tych moich pięciu I Q? W sumie bym nie potrafił mówić, ale... A, husaria!
Siema. <laughs>
A, nie bij! O nie, on idzie po moje łóżko.
Nie no, nie puszko.
Bartoni, bo twoje wiaderko przeżyło.
O, to je weź. Oj, fuck, mam to. Cześć, zombie. Cześć. Wiesz, ja mam półtorej serduszka, więc ja tylko chciałam. No zostaw mnie, no. Przestań mi rodzinę prześladować jak sali.
Tu jest statek.
O. Bo...
No i co tam?
O, i teraz cię powinien zabić. O, tu nic nie ma.
U! Nie zabijaj mnie tylko.
Czemu mnie bijesz?
Dzięki. Salik, mam dla ciebie kwiatka.
A ja nie.
A.
Ale mam diaksy. Jakieś kolejne diaksy, czy nie? Hmm, nie widzę.
Ale mogę, mogę zostać twoim diamentem, jak chcesz.
Hmm.
O, znalazł jakieś łóżko, rozwalę je.
Zbugowałem.
Nie wiem, po co tutaj kładzie łóżka na środku bagien.
Tak. Tak.
No właśnie, powiem. A, sorry, jestem takim. No, no dokładnie.
Jeden, no. Ach, Salik, no.
Może to się nie zrespi z powrotem.
A może nie.
No zostaw mnie i przestań mi rodzinę prześladować.
<laughs> Ale ty nie masz rodziny. Mieszkasz w domu dziecka.
Tak, mieszkam w domu dziecka, tak, tak. Wolę sobie. Anyway.
Z rodzicami.
Tak, <laughs> mieszkam w domu dziecka z rodzicami.
<laughs>
A nie, ty, na, ty naprawdę zniszczy... Czy co, ty naprawdę zniszczyłeś to łóżko?
A to było twoje łóżko.
No debil. Ja wiem, że ja wiem, że to zrobiłeś specjalnie, nie?
Ja,
Ale nie, ja pier...
ja z was nie mogę.
Ja nie mogę jeszcze słowa.
Ja myślałem, że to jest hexalika łóżko.
Ciekawie, nie powiem, ciekawie.
Co ciekawie.
Ja próbuję się wydostać z tej dziury.
Życzę ci, żebyś był płytki skończyło.
<laughs> Co ty robisz?
No chciałem ci zabudować, żebyś tam się utopił.
<laughs> Ja nie mogę.
No cóż. Eee,
E, Czipsol, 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 Czipsol. Chcesz budki? Czipsol? Gdzie ty lecisz?
Czipsol, idę ci pomóc. To idę ci pomóc. Biegnę z pomocą.
To było tacy.
Czipsol.
No są obrażenia. Co? Zabiłem cię?
Hexalik spadł wysoki. <laughs> Zabiłem go. Ja chcę to zobaczyć. Ja chcę, ja chcę to zobaczyć.